Siema, siemaneczko, tu BarteQ i ty i zapraszam was na kolejny odcinek z Fortnite'a. Dzisiaj będzie challenge Graj jedną bronią. Jest ze mną mój brat Mateusz.
Siema.
No dobra, to zaczynamy gierkę. Mam nadzieję, że wygramy. <laughs> Potańczę sobie coś. <laughs>
Pum, param, pam, pum.
Dobra, wczytuję się gierka.
Mhm.
Podgłoszę sobie jeszcze trochę mikro. Dobra, dobra, podgłosiłem mikro. Ja będę grał pompą. Nie wiem, jak tam Mateusz.
Nie wiem.
<laughs> Możemy brać leczenie i wszystko, tylko musimy grać jedną bronią. Dobra, gdzie lecimy?
Dobra.
Na zalew znowu?
Nie wiem. Ale?
Na zalew?
Zaraz?
Dobra.
Dobra. Easy giereczka.
<laughs>
Easy. A granaty to też jest taka broń, co? Zaliczona.
Mm, uznajmy, że nie, ale e, tylko te normalne, takie podstawowe granaty.
Mhm.
Te wszystkie inne to jest broń.
Typów nie ma. A nie, jest jeden.
Nie ma? No dobra.
Dobra, jest. Easy.
Pom- mam już pompeczkę. A wupa.
Okej, jest. No, dobra. Jeszcze krzaka mam. Krzaka założę.
Po co? <laughs>
Nie wiem. Tak o.
Taką. Mówisz?
No tak. O.
Gdzie są te, te typy?
Nie wiem. Straszyły się.
Dobra. Zaraz ci dam kawa.
O, jetpack. Jetpack.
I piszcie w komentarzach, czy chcecie dalej Fortnite'a
Albo C S G O.
albo C S G O. No. Albo Minecrafta, jak chcecie. Albo FIFA. To piszcie, co chcecie, to nagram. Nie ma tych typów chyba.
Nie wiem.
Coś tu pompa jest.
Mm.
Ale głośny ten jetpack jest. To ty lutowałeś tutaj?
Mam typa. Mam typa.
Gdzie?
Dałem.
Gdzie?
Typa mam.
Je. Ale gdzie?
No tutaj, za tą skałą. Tu.
Poczekaj, niech wy, niech wy, niech wy, nie. Idę. Idę już. Mateusz.
Dobrze. Brawo. Brawo.
Kurde.
Nie.
Dobra, jeszcze jedną rundę zagramy. <laughs>
<laughs> Easy giereczka.
Teraz, teraz, teraz mam nadzieję, że wygramy. <laughs>
Bym C S-a wolał zagrać.
I ogólnie y, piszcie jeszcze w komentarzach, czy jeszcze chcecie challenge z moim bratem. Dobra. Dobiję ten karnet, muszę dobić ten karnet. Bo potem to nie ma. Po, potem to nowy, dziesiąty sezon. I nowy karnet. Ja ogólnie gram na P S cztery, a mój brat na y, komputerze. Więc będzie nam, dobie- będzie nam dobierać y, na klawiaturach.
Serio?
Komputer będzie nam dobierać więcej komputerów niż na konsoli.
Dobra, lecimy, nie wiem, na... Na słonę. Na słonę. Stop, wybór. Widzieliście wczoraj event? Jak widzieliście, to napiszcie w komentarzu. To zostały tylko pozostałości z tego potwora, widzicie, po prawej. Walczył, walczył wczoraj z misiem.
Mm, tam. Tum, tum, tam.
Mhm. Tam mogą być typy, ale nie ma chyba typów, ale są.
Nie, wcale. Ale nie ma typu.
Kurde!
Patrz.
Dobra, zagram jeszcze jedną gierkę. Bo, na, bo nie mieliśmy broni, ta gierka się nie liczy.
No. Słabo.
No.
Ale wczoraj była spoko runda.
No i dzisiaj też była spoko runda, pięć fragów.
No.
Dobra, zagram innym przepoconym skinem, czyli oczywiście mm, wiecie kim.
Nie.
I zatańczę smutny puzon, bo oczywiście przegram tą gierkę, jak wszystkie. Ale mam nadzieję, jest jeden procent szans, że, wygra, że wygram tą gierkę.
Nie.
Wczoraj był ten średni taki event, bo wola, lepsze były. Na przykład ten, co wybierało się, przy, żeby przywrócili jakąś broń. Albo na przykład yy, był event Króla Lodu. Lepsze były. Że zaśnieżył całą mapę. A tu się praktycznie nic nie stało. Nawet za, żadnych zniszczeń nie było. Czekaj, ześ... Mm, chciałam zatańczyć ten y, najlepszy taniec w życiu. Lecimy hardkorowo na oazę. Albo na zgubna, a na zgubna. Ja lecę na y, ten domek. Domek.
Gdzie ty zazna... Dobra, lecimy na tego, zmiana planów. Ale nie, za dużo ludzi, to idziemy tutaj, chodź tu. Tutaj chodź. Tu też są ludzie. <sighs> Nienawidzę. Dobra, tutaj lecimy. Ja biorę jedną broń, ty bierzesz jedną broń i atakujemy. Od razu ja biorę M K. Ja chcę M K. I dobra, idziemy na tego gościa, mi się wydaje, bo po co czekać? Idziemy, chodź. Jak chcecie wiedzieć, jak się włącza te, yy, te wskaźniki, to no, w następnym odcinku, jak będziecie chcieli, to pokażę wam. Mateusz, mam dla ciebie pompę. Pompę, po, znaczy nie pompę, tylko M K.
Szybko.
Masz, rzucam. Szybko! Kurde, szybko!
No dawaj.
No też tam ci rzuciłem.
Daj tu.
Rzuciłem ci tam. Dobra, mam pompę. Aha, dobra. Mateusz, dzięki za pomoc. <laughs>
Easy, easy rozwalaj.
Dawaj, dawaj. Ale ty jesteś dobry. <laughs>
Wow, a bo miałem pod dwójką broń, a ja X nacisnąłem. Czyli na pierwszą broń. Ojej. Dobra, nie nagrywaj tego odcinka. Ok.
Dobra, to by było na tyle. Na razie.